Jasnowidz Krzysztof Jackowski zamieścił w sieci kolejne nagranie, w którym dzieli się swoimi wizjami. Tym razem zapowiada prawdziwą bombę. Przepowiednie Jackowskiego cieszą się w sieci ogromną popularnością. Jego dar zdarzało się wykorzystywać policjantom, którym pomagał w poszukiwaniach zaginionych. Ostatnimi czasy Jasnowidz skupia się głównie na przepowiedniach związanych z przyszłością naszego kraju. Niedawno mówił o wielkiej biedzie, która ma nas dotknąć. Sporo miejsca poświęca także polityce. Zbliżające się wybory prezydenckie najwyraźniej nie dają mu spokoju. Jasnowidz miał właśnie wizję związaną z końcówką kampanii. To ma ponoć wstrząsnąć opinią publiczną. Nie wiem, co to ma znaczyć, nie umiem nawet wytłumaczyć tego, co poczułem. Skojarzył mi się prezydent Duda, ale i też kontekst Trzaskowskiego, że być może on teraz wyrasta na głównego konkurenta wobec pana Dudy. Niedziela. Niedziela, przeciągnie. Nie wiem, o co chodzi. W niedzielę możemy być zaskoczeni w kampanii wyborczej, coś się może wydarzyć albo skandalicznego, albo coś, o czym wszyscy będą mówili. Duda w stosunku do Trzaskowskiego. Dla jednego z nich może to być kompromitujące, być może dla Dudy. Wieszczy Jackowski. Cóż, czekamy zatem cierpliwie.